Muszę się wam do czegoś przyznać. W ogóle jak to było, nie? No mieszkałem sobie w Polsce. No i kolega wysłał do mnie film, jak to fajnie jest w Chinach.
日本主妇迎接深夜下班的老公。
お帰りなさいませ。
哎，我回来了。
今日も一日お疲れ様でした。
您辛苦了。
はい、スリッパどうぞ。
哎，哎，
靴脱いで。失礼いたします。どう？疲れた？今日。
今天累了。
はい、カバンもらいます。
哎，
先にご飯にする？お風呂にする？もうお風呂準備できたから。
水都放好了。
バッチリ。
<laughs> 饭做好了吗？
できた。
哎，那先吃饭，太饿了。
はい。はい、ご飯どうぞ。
ありがとう。
はい、納豆。
はい。
はい、お茶どうぞ。
哦，ありがとう。老婆，那我去洗澡了。
はい、どうぞ。
哎，
パパ、パジャマここに置くね。
哎，谢谢谢谢。
はい、いちごどうぞ。
谢谢。
はい。
嗯嗯。
Wsiadłem do samolotu i przyleciałem. Znalazłem dziewczynę, no ale szybko się musiałem z nią ożenić, no więc się szybko hajtnąłem, nie? Nie było czasu.
如果说你要离开我，你怎么了解我？请诚实点来告诉我，让我想想该怎么说。不要
No nie było czasu na nic innego, musiałem zacząć pracować, więc przyjąłem się do fabryki.
又来一个师傅，咱这待遇怎么样？待遇还行，一分一个，这就挣一分了。你说话这功夫，哎，就2分了。那师傅，你干多长时间了？哎，
Popracowałem, popracowałem i przyszedłem do domu. No i nie było mojej żony. Zacząłem szukać na dyskotekach. No bo tam tylko fajne dziewczyny, nie? To gdzież ona mogła pójść? No. Było tam. Dobra, mówię, pójdę do następnej, nie?
不敢触碰你的一丝丝笑容，被尘封的心已经在蠢蠢欲动。
Też jej nie było. Zleciałem parę dyskotek. Podzwoniłem po znajomych.
No nic, przyszedłem do domu. No i patrzę, a moja żona przed domem tańczy.